Cześć wszystkim, moi drodzy! Dzisiaj wyjeżdżamy. Jest godzina 23:30. Jedziemy do Wiednia. Jedziemy nocnym pociągiem, gdzie pokażę wam, jak to wszystko wygląda. To znaczy, będziemy spali i będziemy się kąpali. Vlogowa forma tego odcinka, bo inaczej się nie da. Zaczynamy. Dobra, to wchodzimy po tej drabinie. Co tu jest? <laughs> To tak testowo dla siebie włączyłem. Jedziemy do Wiednia tym nocnym pociągiem, o którym wam mówiłem. I ludzi trochę jest. Myślałem, że będzie jednak mniej. Jest ze mną oczywiście wspólnik, który również nagrywa. Także na Jak Sprawdza koniecznie musicie wejść, by zobaczyć backstage'owo. Pokażę wam, jak to będzie wyglądało wszystko od zera do milionera. Zobaczcie, jaki zaśnieżony jest ten pociąg. I to są chyba w ogóle te kuszetki. Tak mi się wydaje, że to jest tu. 256, tak, to są te. Bo tu jest napisane sleeping, widzisz? Dobra, po pewnych <laughs> perturbacjach, <laughs> bo kurczę, poszliśmy tam zamiast tam. Ale dobra, pociąg już ruszył, to od samego początku będę wam pokazywał wszystko, żeby po prostu mamy poradnik. Gicio, no to gicio. To patrzcie. Te drzwi można zamknąć. Hop. A, nie można. Tu jest zalaminowane. No to teraz bezpośrednio już idziemy do naszego wagonu. Facet poinformował nas, że to jest tutaj w ogóle w sypialnianych wagonach. Tak wyglądają alejki prowadzące bezpośrednio do waszego przedziału. Zobaczcie. Tak to wygląda. Pełna kulturka. I tu są takie drzwi. I tymi drzwiami otwieramy już przedział. A tutaj mamy informację, który to jest przedział, numer, a także wasze docelowe miejsca. W tym przypadku oczywiście jest to łóżko. My mamy miejsce numer 36, 32 i to jest tutaj. Proszę bardzo, 36, 34, 32. Ten wagon, w sensie ten przedział mógł być dla osób trzech. Ale zważywszy na to, że to jest niby najdroższy bilet, to jest to zmniejszone do liczby osób dwóch. No dobrze, wchodzimy. Tak się wchodzi. Ja zdejmę już kurtkę. Powiem wam, że jest mega dziwnie. Nie spodziewałem się, że to tak będzie wyglądało. Zresztą nigdy nie miałem żadnej styczności z wagonami sypialnianymi. Zawsze chciałem się w czymś takim przespać, ale nigdy nie było mi to dane. Aż do dzisiaj. To tak wygląda ten przedział. Od dołu. Wchodzimy, trach. Tu jest pierwsze łóżko, tu jest drugie łóżko. Mamy drabinę, po której możemy się wspiąć. Po tej drabinie, co tu jest?
Aha, taka bagażownia. No, na upartego, jak po dobrej imprezie, to nawet tu by ktoś mógł <laughs> spać. Nie no, przegięcie pały. Czyli po prostu taka ala bagażownia. Tam się znajduje. Oczywiście też mamy do dyspozycji poduszki. Co najważniejsze, a czego się bardzo bałem, to to, że jest świeża pościel. Wchodząc tutaj nie ma żadnego złego zapachu, kompletnie nie uderza w nas jakaś nuta nieświeżości. Broń Boże, wszystko jest naprawdę czyściutko. Wiadomo, że nie będą tutaj nie wiadomo jakie rarytasy, cymesy, jednakże nie można powiedzieć, że jest tutaj zaniedbanie. W tym miejscu łazienka, prysznic. Czyli mamy wejście dokładnie do tej kabiny. Tutaj jest toaleta. Zostały zadbane kwestie kompletnie higieniczne w postaci oczywiście szczotki. Jest lustro. Postaram się wejść, aczkolwiek mówię Wam, że to będzie tak cholernie trudne, bo tutaj jest tak mało miejsca. To wyobraźcie sobie, że patrząc się tutaj w to lustro, miejsca od kamery do tego jest nic. W ogóle, żeby się wykąpać, to tą umywalkę musimy przesunąć i wtedy mamy pełną dyspozycję prysznica. I co najważniejsze, zadbano tutaj o naszą higienę w postaci oczywiście jakichś tam płynów. A to jest przód, czyli mamy tutaj płyn, mamy papier toaletowy, wiadomo, prysznic, no nie ma wanny, ale jest sprawna mała kotara. No i mamy tutaj chyba szampon. Jest gniazdko 230 V. Oczywiście możemy sobie również nastawić tymże pokrętłem, no to ciepłej czy zimniej, to wiadomo. I kolejną rzeczą, którą Wam mówiłem, że się obawiałem odnośnie tej pościeli, to obawiałem się jeszcze, czy będą ręczniki. Są. Jesteśmy wyposażeni, proszę bardzo. Jeden i drugi. A z tej perspektywy jeszcze pokoju nie widzieliście. Idę maksymalnie w tył, żeby Wam to pokazać. W godzinie północ 25 nie ma nikogo. Czyli wszyscy poszli komara dusić. A ja Wam teraz pokażę, jak wygląda pierwsze piętro. No to chodźcie. Już jestem w mieszkaniu. Żeby wejść na pierwsze piętro, to nie tak.
Byłoby dosyć ciężko. Musimy skorzystać z drabiny. I teraz trach, więc automatycznie daje nam to do zrozumienia, że nie jest to opcja dla ludzi, którzy nie są sprawni jakkolwiek fizycznie, bo o tym też trzeba powiedzieć. Nie wyobrażam sobie pojechać z moją najukochańszą i najcudowniejszą babcią na taki trip do Wiednia, bo po prostu nie dałaby rady. Albo inaczej, moja babcia z... no dziadka nie mam, ale gdybym miał, a mieliby około 60 paru lat, no to wydaje mi się, że mogłyby takie osoby mieć problem, więc jest to dedykowane raczej dla młodszego grona odbiorców. Ja mam 1,80 m, nie wiem, 5, 6, 7, no i nogi, no dobrze, że jest szyba, bo prawie bym ją mógł wybić, ale jeszcze na górze troszeczkę miejsca jest. Tu jest trzecie łóżko. Jestem tylko ciekaw, a chyba tu się je zwalnia, nie?
Nie rób tego.
To się rozwalimy, nie?
Nie rób tego.
Albo poczekaj, no, pobawmy się. Jak chcecie, to może kiedyś pojedziemy w trzy osoby, to wtedy będzie taki content. Oczywiście ze względów bezpieczeństwa mamy też takie oto tutaj pasy, żeby osoba, która śpi na górze, po prostu się nie wypierdzieliła, bo to jest dosyć bardzo prawdopodobne. Dobrze, to teraz możemy się położyć tutaj na dole. Więcej miejsca?
Masz więcej miejsca?
Wydaje mi się, że jest więcej. Nóżki. Czekaj, jakby wam to, moi drodzy, pokazać? Matko jedyno. Tak wygląda, tak leżę, jak na znak, o. I tak mniej więcej, w takiej perspektywie chyba będę sypiał. Dobrze, że jest noc i odbija się w szybie. Nie ma tragedii i co najważniejsze dla zmarzluchów, nie jest tutaj cima, czyli zimno. Coraz bardziej aklimatyzuję się w tym przedziale, a jeżeli się aklimatyzuję, to ubieram kapcie. Proszę bardzo. Takie kapciuszki dostajemy, każdy z nas. To też będzie fajna pamiątka. W nich się zaraz przejdę i wam pokazuję, jak ten pociąg wygląda. No. Co mamy jeszcze w takim zestawie? Mamy wodę, mamy jakiś ręcznik, no i w środku zostały jeszcze jakieś małe dziadostwa, oczywiście czekoladka, orzeszki. Dobra, tam jest trochę za jasno, a jeżeli jesteśmy w night shifcie, to możemy sobie to oczywiście zrobić tak. To co? Tak jak Wam obiecałem, pokażę Wam teraz, jak ten przedział w ogóle wygląda i trochę się przejdziemy. W kapciach. <laughs> A co? Pokażę Wam teraz, jak to wygląda. Będę musiał mówić coraz ciszej, zważywszy na to, że coraz więcej ludzi jest w takim oto tutaj przedziale. Halo? To jest, moi drodzy, przedział ten najlepszy. Teraz, Matko Boska, ole bym orła wywalił. I to jest Normalny przedział. Oczywiście również z kuszetkami, ale nie takimi, nie wiem jak to nazwać, premium. Oczywiście nie będę wchodził do środka, no bo może jeszcze wejdę i ktoś tam będzie, a tego bym na pewno nie chciał. Ale czy są jakieś różnice, nie wiem, w postaci temperatury czy czegokolwiek? Nie zauważam. No powiem wam, że łazienka jak łazienka. Nic specjalnego. No może tego widoku wam delikatnie oszczędzę. To wracam w takim razie do kabiny. Jeszcze dużo atrakcji przed nami, no bo oczywiście jeszcze muszę się wykąpać, będziemy musieli rano zjeść, ale oczywiście tak wyglądało to w tej klasie niższej, natomiast w tej wyższej jest inaczej. Czyli możemy wybrać 6 składników. Okej, aha, czyli z każdego możemy sobie pozaznaczać.
Dawaj szybko, wyjdzie pan.
Okej, to mamy jeden zestaw. Takie pozycje zaznaczyliśmy, mamy ich 6. Here we go.
Vielen Dank, Dankeschön.
Danke.
Gute Nacht, ha?
Gute Nacht.
So ungefähr 6 Uhr, 6 Uhr 10 Frühstück, okay?
Okej, okej.
Danke.
Danke.
Gute Nacht.
Gute Nacht. <laughs> I to był pan konduktor, <laughs> osoba, która zarządza tym pociągiem, tym naszym składem. Nieważne. Dobra, no to podążamy do łazienki. Tylko nie wchodź. <laughs> Ta umywalka. Lecisz. Kamerę trzymam na tronie, a ja się myję. No nie da się tego inaczej zrobić. Nie da. Jedyne, co wam rekomenduję, aby zabrać, być może będziecie mądrzejsi niż ja, to klapki, bo tutaj musiałem posłać sobie, taką wyściółkę sobie zrobiłem, żeby nie stawać gołymi stopami na posadzce, bo jest ona straszna, no i znowu się wyłączyło, ale myślę, że już dokończymy po prostu na tym kadrze. Ogólnie mało komfortowe warunki. Samo! Ale łeb umyłem, ciało zroszyłem, więc jest najważniejsze. To jakiś taki dziwny ma zapach, taki... Nie wiem, dla mnie on był taki trochę taka zdechła kolońska. Znowu się gasi i zaraz się pewnie znowu zapali. Nie wiem jak wy, ale ja już gotowy do spania. Naprawdę, naprawdę komfortowo. No, coraz bardziej mi się tu zaczyna podobać. Z każdym kolejnym kwadransem jest coraz lepiej. Więc idę teraz spać. Kąpiel była zdecydowanie najmniej komfortowym elementem spośród całego naszego dzisiejszego filmu, ale to można było się spodziewać. W ogóle super, że możemy się wykąpać. To trzeba pojąć. Najważniejsze.
Dzień dobry Państwu. Matko jedyna. Ale to i było. No, bardzo ciekawe doznanie. 6:02. A na dworze tak. A, proszę. A, nic nie widać. Tutaj tylko słyszałem, że już pan konduktor chyba chodzi i rozdaje śniadanie, więc trzeba szybko, bo żeby w pieleszach nie zastał. To moi drodzy, tak wygląda śniadanie, czyli to, co zaznaczaliśmy na tej karteczce, a mianowicie dwie bułki, salami, szynka, jogurt tutaj się znajduje. Później mamy i herbatę, i kawę, i jakieś pewnie albo śmietanka, albo cytrynka, no i sztućce, co ciekawe, metalowe. Bułka, no, nie jest jakoś zbytnio, nie wiadomo jak świeża, na szczęście miękka, czyli to jest to nasze śniadanko. No to w pierwszej kolejności myślę, że zaczniemy od napojów. To, co pan nam przyniósł, tutaj mamy kawę. No, normalna. Normalna kawa, taka rozpuszczalna, jakbyśmy poszli do u cioci na imieninach. Tak myślę, że tak będzie najlepiej. Kawa tamta była w porządku, natomiast herbata to tekane. Czarna, na razie nie będę jej próbował, gdyż jest tak gorąca, że się nie da. Ale bułeczkę chętnie spróbuję. Nie zaznaczyłem błędnie, to moja wina, nie będę ukrywał, masła.
Ja mam masło.
Jakoś. Masz masło?
Tak.
To weź daj. O.
Ale tylko pół.
Połowkę, połówkę, nie będziemy zbyt dużo. Bez tragedii. Absolutnie. Szyneczka w porządku. Salami również w porządku. To salami, wiecie co? Przypomina mi trochę, jest taka Sokołów takie salami. To mniej więcej to mi przypomina, natomiast ta szynka to tak mówię, szynka babuni. I zobaczmy tylko sobie jeszcze za... To jest jogurt austriacki. O, teraz widzicie. Tak taki jogurt wygląda. Ten jogurt to jest Activia. Jogurt Activia smakuje identycznie. Jestem naprawdę zadowolony, ukontentowany. Sądziłem, że będzie dużo gorzej, więc przy tym jogurcie się z Wami żegnam. Oczywiście z tej sekcji trzeba się teraz ogarnąć do perfekcji. Jest tylko jeden problem. Nie mam ze sobą suszarki do włosów. Mam nadzieję, że jednak obsługa poratuje biednego Polaka. Nie dość, że z takimi włosami, to jeszcze z nieuczesanymi. Zaraz się widzimy.
Dobrze, to dziękujemy. A ta chyba jedynka wygląda. Widzicie? Tutaj jest tylko to i to. No dobrze. Na pewno jedno możemy powiedzieć, że dojechaliśmy bezpiecznie, zdrowo, a witamy się z Wiedniu. Thank you. Bye, you too. No i tak wygląda miejsce, do którego dojechaliśmy. <laughs> Wiedeń. Proszę bardzo. No dobrze. To w takim razie, moi drodzy, wielkie podsumowanie tej, nie będę mówił, ekscytującej podróży. Było bardzo fajnie, bardzo przyjemnie i bardzo innowacyjnie. Przynajmniej dla mnie, bo ja nigdy w swoim życiu nie podróżowałem takim Nightjetem jak wczoraj i dzisiaj. Wygodnie. Doceniam fakt, że będąc w podróży mogę rozprostować nogi, mogę się wyłożyć na tej, nie ma co ukrywać, wygodnej leżance i po prostu smacznie pospać. Co zauważyłem, to to, że pociąg miał, jakkolwiek to zabrzmi, dobre zawieszenie. To był taki trochę takie Audi do Mercedesa i do Porsche, czy tam do innych takich luksusowych marek troszeczkę brakuje, ale to naprawdę były komfortowe warunki. Tak jak miałbym motoryzacyjnie to odnieść, to takie trochę Audi A6 w wersji Comfort. O, to myślę, że będzie dosyć zgrabne porównanie. Kolejna rzecz, śniadanie. Facet nam przynosi, później przychodzi po to, informuje, że za 10 minut dojeżdżamy do naszej stacji docelowej. No świetne rozwiązanie. Woda ciepła, wręcz gorąca. No ten prysznic był, myślę, że najbardziej kłopotliwą rzeczą, ale i tak, i tak doceniam na maksa ten fakt, że mogłem się wykąpać. Nie wyobrażam sobie tylko jednej sytuacji, kiedy musiałbym dzielić tę przestrzeń z kimś obcym. To myślę, że byłoby bardzo niekomfortowe, bo tych warunków, w sensie tego miejsca, jest tak mało, że rzeczywiście praktycznie ciałami się stykamy, choćby pomiędzy przejściem czy do toalety, a już nie mówię o komforcie takim ala psychicznym. A zatem, moi drodzy, podsumujemy sobie jednym słowem, że to było naprawdę bardzo ciekawe i z chęcią takie coś bym powtórzył. Dajcie znać, czy podobają Wam się takie filmy, bo to jest pierwszy w ogóle z pociągów, ale jest jeszcze tego, czy w Europie, czy na świecie, trochę. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie znak po sobie, a my widzimy się w kolejnym materiale. Coś rozumiem, coś nie. <laughs> Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć. Nagrało się? Nagrało się. No to guten Tag, a w zasadzie auf Wiedersehen, więc możecie zrobić jeszcze jedną rzecz. Zostawić tutaj subskrypcję i pierwszy, i drugi film. Do następnego. Pa!